Witajcie, jestem Witosz i jestem maskotką Społecznej Szkoły Podstawowej w Świdnicy. Chciałbym was dziś zaprosić do tego wyjątkowego miejsca. Dlaczego mówię, że jest wyjątkowe? Bo ta szkoła jest inna niż wszystkie. To najstarsza szkoła niepubliczna w Świdnicy. Mamy już 20 lat. A szkołę prowadzi fundacja naszej szkole, którą założyli i prowadzą rodzice dzieci, które do tej szkoły chodzą. To ważne, bo to oni wiedzą, co jest najlepsze dla ich pociech i dbają o to, by w tej szkole niczego dzieciom nie zabrakło. Chcę wam pokazać naszą szkołę, żebyście sami mogli zobaczyć, jak u nas jest fajnie. Zacznijmy od najmłodszych, którzy uczą się w Akademii Przedszkolaka. Poznajcie kilka moich koleżanek i kolegów.
Lubię chodzić do Akademii Przedszkolaka, bo tu się dzieją różne rzeczy, mam fajnych kolegów i koleżanki.
Poznaję dużo słówek z języka angielskiego i uczę się języka migowego. Dzień dobry.
Uwielbiam zajęcia na basenie. Uczymy się tam pływać i pan uczy nas, jak wolno się bawić w wodzie.
Najbardziej lubię piątek, bo to dzień zabawkowy. Przynosimy do przedszkola zabawki i bawimy się nimi z kolegami.
W przedszkolu uczymy się i bawimy. Gdy jest ciepło, wychodzimy na plac zabaw, a moimi kolegami opiekują się bardzo fajne panie.
Akademia Przedszkolaka to przedszkole przyjazne i bezpieczne. Robimy wszystko, aby dzieci się czuły u nas szczęśliwe. W Akademii rozwijamy talenty, zainteresowania i jednocześnie przygotowujemy do nauki w szkole. Jesteśmy otwarci na potrzeby dzieci, rodziców, szanujemy ich indywidualność. Kadra Akademii Przedszkolaka to nauczyciele z przygotowaniem pedagogicznym, którzy pracują z pasją, poszukują nowych metod, wzbogacając naukę w przedszkolu.
Bardzo lubię odwiedzać dzieciaki w Akademii Przedszkolaka i pobawić się tu z nimi. Ale szkoła to nie tylko zabawa, a przede wszystkim nauka. Nauczyciele są fajni i wszyscy moi koledzy bardzo lubią lekcje w tej szkole.
Nie boję się nauczycieli i mogę z nimi porozmawiać o wszystkim.
W szkole czuję się bezpiecznie. Mam tu fajnych kolegów i koleżanki.
Wszyscy się znamy, jesteśmy jak jedna wielka rodzina.
W szkole dziś jest małe zamieszanie, bo przygotowujemy się do naszego jubileuszu dwudziestolecia. Właśnie kręcimy jubileuszowy teledysk. Bardzo często poza normalnymi lekcjami uczestniczymy w różnych zajęciach. A co jest najfajniejsze, mamy własny basen. Wszyscy się tu znamy i bardzo lubimy.
Nasza szkoła jest klimatyczna. Bardziej przypomina dom niż instytucję. Jest tu cicho i spokojnie. Uczniowie lubią tu przychodzić. Wszyscy się znamy, nie czujemy się obco ani anonimowo. Siłą naszej szkoły są osobowości jej nauczycieli. Nie są oni jedynie belframi od dzwonka do dzwonka. Potrafią zainteresować i zmotywować uczniów do pracy i do rozwoju. Nasi nauczyciele nie ugniatają, ale kształtują. Nie ciągną, ale wznoszą. Tutaj każdy uczeń się odnajdzie. Szanujemy indywidualność i uczymy szacunku dla indywidualności. Zaszczepiamy pasję poznawania świata i innych ludzi. Wychowujemy człowieka wrażliwego i empatycznego, który umie odróżnić dobro od zła.
Nasza szkoła jest tak fajna, że lubią ją odwiedzać nawet rodzice i są tutaj bardzo często i zawsze wychodzą zadowoleni.
Córka chodzi do tej szkoły od szóstej klasy szkoły podstawowej. W tej chwili jest w pierwszej klasie gimnazjum i na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jedynie tylko żałuję, że tak późno się zdecydowałam na taką decyzję. Myślę, że gdyby chodziła od początku do tej szkoły, jej poziom zaawansowania, szczególnie z języka angielskiego, z języka niemieckiego, na pewno byłby znacznie wyższy.
Moje dzieci trafiły do tej szkoły częściowo z rozmysłem, częściowo przez przypadek. Ta decyzja rozmyślna dotyczyła naszego syna, który miał problemy dyslektyczne i dowiedzieliśmy się z wywiadu wśród znajomych, że w tej szkole są nauczyciele, którzy nam pomogą w tym problemie i sprawdziło to się w 100%. Córka trafiła tutaj już za namową syna, podkreślając bezpieczeństwo, wspaniałą atmosferę.
Wszyscy są tutaj tacy otwarci. Panuje taka rodzinna atmosfera. Wszyscy są dla siebie mili, uprzejmi. Otwartość nauczycieli przede wszystkim też. Możliwość konsultacji w każdym momencie, kiedy tylko mam taką potrzebę.
Szkoła zupełnie inna niż wszystkie inne szkoły. Mała, kameralna. Tutaj każdy nauczyciel zna swojego ucznia, uczniowie znają wszystkich swoich nauczycieli, nie boją się iść do swojego wychowawcy, do pedagoga, do dyrektora z problemami, które mają. Nam, rodzicom, jest dużo, dużo łatwiej.
Nasi rodzice są nie tylko biernymi obserwatorami edukacji swoich pociech.
Mają prawo, a nawet obowiązek współpracować z nauczycielami. Chętnie biorą udział w życiu szkoły, aktywnie w nim uczestniczą.
Dzięki szkole społecznej mogę rozwijać swoje zainteresowania.
Biorę udział w wyjazdach do szkół zaprzyjaźnionych z całej Europy.
Znam dobrze języki obce i mogę swobodnie rozmawiać ze znajomymi.
Mieszkam w tej szkole już kilka lat i muszę wam powiedzieć, że do fajniejszego miejsca nie mogłem trafić. Mam nadzieję, że nasza wycieczka wam się podobała. Jeśli chcecie nas odwiedzić, to serdecznie was zapraszam. Tu nie można się nudzić i każdy znajdzie coś dla siebie. Jak nie wierzycie, sprawdźcie sami. Teraz muszę się z wami pożegnać, bo też mam swoje obowiązki przy jubileuszu. Mam nadzieję, że zobaczymy się osobiście. Wpadnijcie do szkoły społecznej, to szkoła naprawdę inna niż wszystkie.